Komenda policji w żarach. Halo, policja? Tak, policja w żarach. E, proszę pana, mówi Himelia Dziga Lipinki Łużyckie, Łączna 40. Łączna tutaj, jak się wjeżdża. Zaraz, koło poczty, objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch z serca, ktoś nam podpalił serce. Co podpalił? Nie wiem kto. Ale co podpalił? No nie wiem kto, ktoś podpalił. Nie kto, tylko co. Słucham? Co podpalono? Mówi Hymel Jadziga. Tak, ale co się stało? Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala. Tasiana, tak? Lipinki użyckie łączne 43. I to... za pocztą w koło. A straż pożarna jedzie? Słucham? Straż pożarna. No ktoś podpali.